Cześć, tu Diana i Sasza.
Dzisiaj przygotowaliśmy bardzo prostą, uniwersalną choreografię pierwszego tańca.
Jest to taki układ, który możecie zatańczyć nie tylko do tej piosenki, ale również do każdej, która ma podobny rytm i podobne tempo.
Będzie bardzo dużo powtórzeń i bardzo powoli to wszystko Wam wytłumaczymy i pokażemy.
A więc do dzieła. Witamy Was serdecznie, a więc naukę rozpoczniemy od nauki oczywiście kroków podstawowych Modern Jive'a.
Również ten taniec możecie znaleźć na YouTubie jako Sea Rock. Jest to popularna nazwa w takich krajach jak Australia. Przejdziemy więc do nauki. Jest to bardzo naturalny krok, który polega na przeniesieniu ciężaru ciała z nogi na nogę. Prawą nogą zaczniemy do tyłu. Raz, dwa i prawą do przodu. Cały czas zmieniamy. Prawa, lewa, prawa, lewa. Naturalnie zginamy kolana i prostujemy.
Partnerki, my w tym samym czasie idziemy lewą do tyłu złączyć i lewą do przodu złączyć. Lewa, prawa, lewa, prawa, czyli cały czas przenosimy ciężar ciała, maszerujemy, maszerujemy.
Zatańczmy to teraz w parze. Żeby zrobić kroki od siebie, musimy najpierw partnerkę odepchnąć, czyli ręce na tej wysokości. Jesteśmy zahaczeni, panowie trzymają od spodu, panie od góry.
Od góry.
I teraz odpychamy. Raz, dwa, przyciągamy, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Cały czas prowadzimy partnerkę, czyli w naszym trzymaniu cały czas jest albo ciągnięcie, albo pchanie. Nie ma takiej pustej pozycji bez niczego.
I jeszcze raz zatańczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Swoje kroczki spróbujcie stawiać dokładnie w uderzenie w muzyce, czyli włączcie sobie teraz muzykę i chwilę potańczcie. Każdy krok stawiamy dokładnie w uderzenie. Krok, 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 krok. Również do tego możemy dołożyć ciało, czyli naturalny ruch, spontaniczny. Raz, dwa, trzy. U każdego jest inny, tak? Niektórzy tańczą bardziej z biodrami, niektórzy tańczą bardziej z takim bounce'em w górze. Generalnie nie możemy się poruszać tak grzecznie, dokładnie, prosto od siebie do siebie, tylko musi to być taki lekki, naturalny ruch.
I dużo luzu.
Przechodzimy dalej. Kolejna figura będzie krok podstawowy z dokręceniem. Raz, dwa, zrobiliśmy cały krok podstawowy i za drugim razem schodzimy się i rozchodzimy się. Czyli przekręcamy się sto osiemdziesiąt stopni I rozchodzimy się. Jeszcze raz. I od siebie do siebie, od siebie do siebie. Dobrze, pokażemy to w drugą stronę. Odpycham partnerkę. Raz, dwa, przyciągam. Obchodzimy się i rozchodzimy się. Sprawdźcie ilość kroków. Musi być za każdym razem cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery się schodzimy. I raz, dwa, trzy, cztery rozchodzimy. Również w naszej choreografii użyjemy tańca, który się nazywa blues. Polega on na y, najpopularniejszym kroku na świecie, który nazywamy two-step, czyli krok, dostaw, krok, dostaw. Bardzo często możecie z takim krokiem się spotkać na każdej dyskotece. I tutaj y, dodajemy taką płynną, elegancką, cool akcję w kolanach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I również tańczymy to w parze. Mamy lekką ramę, w której obejmujemy łopatkę partnerki z jednej strony i naciskamy na prawą rękę partnerki z drugiej strony, czyli partnerka jest zaciśnięta z dwóch stron i tworzymy jedną całość i nawet jeśli poruszamy się w miejscu góra i dół, partnerka podąża raz, razem z nami. Jeśli widzicie, że macie luzy, poruszacie w, się w inną stronę lub partnerka reaguje za późno, sprawdźcie w pierwszej kolejności swoją ramę.
I przesuniemy się razem do boku, czyli jeśli panowie idą w lewo, partnerki podążają w prawo. I krok, dostawić, krok, dostawić, krok, dostawić. Możemy ten krok robić w miejscu, a możemy też delikatnie się obracać w prawą stronę. Krok, dostawić, krok, dostawić. Raz, dwa, trzy, cztery.
W tym, w tym bluesie bardzo ważne nie kończyć yy, i nie zatrzymywać się. Czyli nie robimy raz, dwa stoimy, trzy, cztery stoimy, tylko cały czas ruch trwa. Tak? Wypełniamy stanie, dostawienie, czyli cały czas się poruszamy bez żadnego zatrzymania.
Starajcie się również unikać takiego bujania na boki, czyli raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Zamiast tego bujania do, do boku możemy do, dołożyć takie bujanie z lekką falą, tak? Jakbyście byli
<laughs> Na morzu.
na morzu.
Puszczamy bardziej biodro, biodro w bok, biodro, biodro, a nie barki, ramiona.
Wodorosty.
Również można po prostu y, rozluźnić ciało i w momencie, zobaczcie, odepchnięcia się, głowa delikatnie zostaje i dochodzi do pionu. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, czyli nie robię specjalnych fal, nie uczę się skomplikowanej akcji w ciele, tylko robię krok i prostuję się. Krok i prostuję się. Krok, czyli lekko jest taka opóźniona głowa, tak? I to y, spowoduje ten sam efekt.
Dołóżmy do tego kroku jeszcze obrót w miejscu pod ręką partnerki. Wykonamy go w ten sposób. Krok dostawić, krok dostawić, obrót dookoła prawej stopy i krok dostawić. Policzymy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Panowie, musimy y, zrobić, poprowadzić ramą partnerkę w lewo, w prawo. Teraz podnosimy lewą troszkę wyżej i prawą wprowadzamy do obrotu. pięć, sześć i łapiemy siedem, osiem.
Hmm? Pokaż mi jeszcze raz w drugą stronę. I raz, dwa, trzy, cztery. Za łopatkę panowie popychają. Hmm? Zwróćmy uwagę teraz na tą rękę, żeby nie szła ona zbyt wysoko do góry, ponieważ partnerka wtedy straci pion i się przechyli. Ręka partnerki musi być tuż nad jej głową, natomiast nasz łokieć dziewczyny, zobaczcie, nie leci za nami, bo też będzie nam bardzo niewygodnie się obrócić, tylko cały czas trzymamy łokieć, rękę przed swoim własnym nosem.
A teraz włączcie sobie muzykę i chwilę potańczcie bluesa i modern jive.